Witajcie na moim kanale. Dziś chcę Wam powiedzieć, jak się robi wodę czosnkową. Woda czosnkowa to naturalny antybiotyk dla kur, który pomaga, zwiększa odporność kur. Teraz powiem Wam przepis. pięć do dziesięciu ząbków czosnku kroimy i wrzucamy do litra wody. Na dwadzieścia cztery godziny, a po dwudziestu czterech godzinach już można podać kurom. I trzeba też zabrać starą wodę, którą piły, do podania wody z czosnkiem, żeby przyzwyczaiły się do tej wody. Zapraszam do oglądania. Teraz pójdziemy do niosek zobaczyć, ile jajek zniosły. Nagrywam. Nagrywam. Tutaj właśnie siedziała kurka i pod nią było dwa jajka. Teraz zobaczymy. O, tu są dwa jajka. Pokaż. Na razie mamy cztery jajka. Teraz wypuścimy kury na trawę. Kury właśnie teraz żeśmy wypuścili na trawę. Jak widać, bardzo się ucieszyły. Teraz wam trochę pokażę, co będą robić.
To wszystko w tym odcinku. Przepis do tej wody czosnkowej zostawię albo w opisie, albo w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa!